Moje życie to pasmo porażek. Budzę się z tą myślą każdego dnia. Codziennie. Każdy poranek taki sam. Szary. No szkur. W zasadzie nie wiem, co ja tu robię. Czemu tu jestem? Po co? Po czwartym przystanku czuję, jak mój mózg rezygnuje z nędznych resztek nieświeżych myśli. Przestaje pracować. Słyszę tylko demoniczne, absurdalne i niemal szaleńcze. Dzień dobry, bileciki do kontroli. Wszystko w porządku. Bo tak wygląda. Ale nie. Z każdej strony czai się utajone niebezpieczeństwo. O, tu na przykład. Boję się nawet spojrzeć w górę. Na którymś z balkonów na pewno już czeka jakiś szary proletariat w gaciach spluwający na głowę. Paranoja. Szary pies, potencjalny konsument mojej nogawki. I szara niespodzianka, wyczuwalna intensywnie przez najbliższy miesiąc. Wejść czy nie wejść? Wejść czy nie wejść? Co ja tu robię?
Studiuję w Łodzi, bo warto.
Wciąż ubierasz się na szaro, szarą szminką zdobisz ciało. Kocham cię pod szarym niebem, oddychamy szarym tlenem. Szary koniec i początek, szary wtorek, szary piątek. Szare myśli nad głowami, szary spokój między nami. Szare w życiu korytarze, szara karuzela marzeń. Szare zdjęcia na pianinie, szare filmy w szarym kinie. Szare oczy, szara droga, szary...